Witam was wszystkich serdecznie, serdecznie w kolejnym odcinku z Asasyna. Przypadkowo wyszłem na menu i przypadkowo weszłem w jakieś menu, gdzie mogę wysłać ich na misję. Ich problem jest taki, że oni nie mogą zrobić nic. Musimy znaleźć jakieś słabe misje pierwszego poziomu, żeby ich naekspić. Idźcie razem. Tak, mamy tu jakiś ciekawy właśnie całej amerykańskiej części. Nie wiem, jak ja to zrobiłem. Jak ja to zrobiłem? A, wszedłem przypadkowo pewnie zlecenie. Dobra, będziemy pamiętać, będziemy wysyłać ich na misję. Teraz to wszystko ma sens. A my w tym odcinku co robimy? To, co mieliśmy zrobić, czyli lecimy na misję wyzwolenia tego danego tutaj terenu. Rozglądamy się także za notkami. O, jest. Żeby zbić sobie tutaj naszą straszną recydywę. Boże, czy ja mogę to zerwać? Dobra, ja bym chciał sobie konika. Siema, konik. I lecimy do misji. A potem chyba pójdziemy na główną po prostu. Zobaczymy, potepamy się po prostu po mapie. Do sklepów chyba nie warto, mamy tylko 1800 funtów. Odprężające jest takie jeżdżenie. Nie wiem, czy dla was. Czasem jestem tak cicho, bo mówię, dla mnie to jest tak odprężające. Siedzę spokojnie. Czuję po prostu te uczucie, tą ciszę. Tutaj coś jest w sklepie. Ja to chcę. Wszystko dla naszego pięknego drewniano-nogego. Dobra, ruszajmy. Właśnie, mamy już drobiazg, możemy do niego wrócić i ogólnie tę misję jakąś specjalną, co mnie cieszy.
Ah, Connor! Your work procedure. Now it's time to finish the job. I'm told this chap just materialized from the ether and nobody has the stones to, challenge him. Until now. But we'll need a gang of our own. Fight fire with fire.
About time we did something about those brutes. I want in.
Good on you. That's one for the lads. Come on, let's gather the rest.
Czy będziemy co zbierać ludzi do buntu?
Bar's closed. Get out!
Zabij przywódcę. Dobra, czyli oni pewnie poszukają. Zabij przywódcę templariuszy. Nie ma dla mnie tutaj problemu. Zdobyto 250. Subcio! Oni pewnie na statkach siedzą, tak jak myślałem. Tam na statkach daleko. Aha, tutaj nie wiem, czy ten znaczek, który teraz zobaczyłem na mapie, to jest znaczek zamieszek? No, kolego, tutaj jesteś w takim trochę niestabilnym stanie. Koń mój przyszedł za mną. Ty mi nic widzę nie zrobisz, ty jesteś zblokowany. <laughs> Nie wiem dlaczego tak się stało. Bo ten będzie pierwszy. Nie! I mamy to.
He was a Templar.
What, like the Knights Templar? <laughs> Jesus. I thought they were a spook story.
They are very real.
I'll take your word for it, lad. Well, it's been a real pleasure. If ever you need a hand in whatever it is you're up to, I'm your man.
Super, cieszy mnie to. Mamy nowego człowieka. Mamy nowego człowieka do zleceń także. O! Misja zakończona. Po 40 PD. I teraz możemy wysłać was do trudniejszej misji, czy nie ma to sensu większego? Nie, to nie ma większego sensu. Musimy to wysłać do jakichś prostych misji. Ukończone. Dobra, to też misja jest prosta.
Dobra, idźcie wszyscy, a róbcie to na razie razem. Dobra, to są misje inaczej, troszeczkę bardziej, czy może nie skomplikowane, ale jakoś tak inaczej to zrobili, tak nieprzejrzyście jak w innych. No my nie mamy chyba tutaj co do robienia. Lecimy do misji. Nie jest to tak przejrzyste jak zawsze. Tamten system chyba najbardziej mi się podobał system w Revelation. Dobra, gdzie jest nasz konik? Bierzemy konika. I ruszamy poza Boston. Poza Boston. Na pogranicze. Dobra, ja wiem, cały czas mi przypomina o tej gildii. Nie gadajcie... Nie, oni w 5 minut mieli to zrobić, więc jeszcze mamy czas. Dzielnica południowa, nie północna powinna być? Za dużo tych informacji z prawej strony mi się wydaje. Aha, czyli ja mam wrócić do domu prawdopodobnie. Rozgłos 2, wrogowie cię szukałem. Dlaczego cały czas mi się coś zmienia? O co chodzi? Dobra, ta deska jednak nie będzie trzymać się. Ta, co w ostatnim odcinku ją poprawiłem, nie będzie się trzymać. Spadła mi znowu. Tutaj jednak mnie ścigają. Może dlatego, że może każdy teren ma swój poziom tego, jakie przestępstwa zrobiłeś. I po prostu na nim cię ścigają, a na innym nie. Dobra inicjatywa. Dawno nie byłem w domostwie, szczerze. Wszystko z szybkimi podróżami, naprawdę. Tutaj szybkie podróże są wymagane. To nie jest motocykl jak w Days Gone. Ja jeszcze chcę zajrzeć do domku, zobaczyć, co tam jest z naszymi, wiecie, biznesami. Skupujemy wszystko, a co?
Dobra, teraz czy możemy... 100% las, ale ciekawe jak to działa. Nie możemy jeszcze nic konstruować. A za mało pieniędzy, też trzeba mieć pieniądze na tworzenie. Jeszcze trzeba mieć ludzi. Ale nie mam obecnie konwojów, to niedobrze. Jak mam zarządzać konwojem, którego nie mam? Muszę się zaraz zagłębić w to, bo teraz wydaliśmy wszystkie pieniądze, a nie mam nic. Co mnie troszeczkę smuci. Główna misja, podejdźmy tam zaraz i jeszcze tutaj tartak Terry'ego. O kurde, to są teraz te wszystkie domki. Nie ma sprawy, jeszcze pójdziemy sobie do naszego tego ziomeczka na pewno. Nie wiem, czy w tym odcinku, czy w kolejnym. Ale musimy ogarnąć, jak się kupuje właśnie nasze piękne, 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 piękne konwoje, bo jeden straciliśmy, co mnie smuci. A zobaczcie, ile byśmy mogli zarobić z rzeczy, które nam już zrobili nasi pobratymcy, nasi mieszczanie. Bo aktualnie jest smutno. Bo nic nie mamy. O, jest nasz Achilles. Achillesie, cóż tu mi powiesz?
It is done.
Johnson is dead?
No. He retreated when we destroyed the T.
Only to hatch some new scheme, I'm sure. You should have killed him.
There was no need.
Time will tell if you speak the truth.
Radun Hagedum! Radun Hagedum!
Ganondokon, why are you here? Has something happened?
William Johnson has returned with all the money required to buy our land. He meets with the elders as we speak. I have begged him to resist, but I fear he shall have his way unless you intervene.
How is this possible? We destroyed the T.
The Templars are nothing if not resourceful. You should have heeded my warning.
Please, you have to stop him.
Of course. Can you tell me where they are meeting?
Czyli jednak tak się... I tak się odrobił. No tak, no to było prawdopodobnie proste.
Minęły 6 miesięcy, minął czas i możemy lecieć na meeting. Pogranicze. Dobra, lecimy do tej misji automatycznie od razu. Ja czuję, że to będzie gdzieś na pograniczu. W ogóle pogranicze musimy sobie obiegać, bo pogranicze jest nieogarnięte. W żaden sposób nie mamy tego obcykane, a tam jest dużo punktów i wszystkiego do zobaczenia. Pieniądze mi się strasznie przydadzą. Pieniądze w tej części to jest chyba największy dramat. Nigdy nie miałem tak mało pieniędzy w Asasynie. Zawsze w biznesy, kupowanie sklepu, wiecie, o co chodzi. A tutaj nie mam konwoju, żeby sprzedawać dobra. O, to jest tutaj od razu. Super, super. Nie musimy nawet daleko jechać. Boże. Wiecie co, ja zrezygnuję z konia. <laughs> Koń jest nieprzydatny w takich terenach. Ty, to jest blisko, tak? No tak, dobra, dobra. Już się wystraszyłem, że trochę dalej. Niebezpieczne negocjacje, zaczynajmy.
Ísi na'kaniatará:ti tkanónhsote' ne Johnson tsi iontia'tarohrókstha'. Kwah í:ken tsi wa'tnekanónhnha' ratonhnhaké:ton.
Takwaterhá:rat kwah kèn:tho.
Można wejść na home? O kurde, można tak, też tak skakać. Dobrze wiedzieć. Dobra, musimy tam dotrzeć. To będzie wyzwanie. Z tego problemu, że oni już też tam są. Już widzimy ich na rzece. Nie mam strzał. Dobra, wszystkich wyłapaliśmy. Czy możemy wejść tutaj tą górą, jakoś skałą? Nie mam pojęcia.
Że wydaje mi się, że tak. Zdobyto 250, nie wiem za co. A, pewnie za misję. Tak, możemy ich wysłać na misję teraz. Dociera i 203 jaja. Jajaj. Czy to są jakieś zwykłe misje, czy tylko to takie agresywne? Nie wiem, myślałem, że są jeszcze jakieś zwykłe. Dobra, wyślę was po prostu w różne miejsca. Tutaj nie możecie szczerze jakoś super przegrać, więc i takich wyślę osobno. No taka prawda. Nie stracimy ich tak jak zwykłych asasynów. Dobra, są wysłani na misję. My też zarabiamy dzięki temu, a to jest chyba mi najbardziej teraz potrzebne. Pieniądze. Dobra, jakby tam wskoczyć? Jakby tutaj wlecieć? Dobra, damy radę tędy. Dobrze, że ty umiesz robić coś takiego, bo ja bym już był martwy. Dobra, musimy to zrobić jeszcze raz. Cholera jasna. Ale dobra, nie jest źle, nie jest źle. Żyjemy. W najgorszym wypadku byśmy tam zmarli. Dobra, na samej górze jest on. Idź nam dobrze po cichu, a może poczekajmy, aż on tu przyjdzie, bo on i tak tutaj zrobi kółeczko. Ściągnijmy go jak najprędzej i wtedy możemy lecieć dalej. Żegnaj. Tak się załatwia sprawy.
Ciekawe, czy oni tam rozmawiają z naszą starszyzną raczej wioski Connora, czy ogólnie tak. Czy to już się zrobiło? Czy oni już zrobili te zlecenia? Super! Super! O Jezu! Jak wy tak szybko robicie tę misję. Nie ma nic dostępnego. Nie wiem, ja tutaj więcej robię tych dodatkowych misji niż misji. Możemy jeszcze trzech zdobyć, czyli pewnie tereny pogranicza będą do przejęcia.
I only wish to keep you safe. There are those who would betray and manipulate you. Or worse yet, take the land by force. Peace, peace. Have I not always been an advocate? Have I not always sought to protect you from harm?
If you wish to protect us, then give us arms, muskets and horses that we might defend ourselves.
War is not the answer.
We remember, Stanwix. We remember you moved the borders. Even today your men dig up the land, showing no regard for those who live upon it. Your words are honeyed but false. We are not here to negotiate, nor to sell. We are here to tell you and yours to leave these lands.
So be it. I offered you an olive branch, and you knocked it from my hand. Perhaps you'll respond better to the sword.
No nie gadaj.
Are you threatening us?
Yes.
Nie tak to miało być.
Ah! Thought you might send one of your own to oppose me? An unwise decision, as you'll now learn. Call off your dog, or everyone dies!
Nie wyszło tak jak chciałem. Boże, mam go w końcu.
Oh no. What have you done?
Ensured an end to your schemes. You sought to claim these lands for the Templars.
Aye, that we might protect them. Do you think that good King George lies awake at night, hoping that no harm comes to his native subjects? Or that the people of the city care one whit about them? Oh, sure. The colonists are happy to trade when they need food or shelter, or a bit of extra padding for their armies. But when the walls of the city constrict, when there's crops that need soil, when there's no more enemy to fight, We'll see how kind the people are then.
The colonists have no quarrel with the Iroquois.
Not yet, but they will. 'Tis the way of the world. In time, they'll turn. I could have stopped it. I could have saved you all.
You speak of salvation, but you were killing them.
Aye, because they would not listen. And so, it seems, neither will you.
Aiá:wen's ne iah tehakónhsere' aontahià:ion ne skén:nen sesakonhátie'.
Z jednej strony mówił prawdy, bo jednak, wiecie, czas się zmieni, ziemia będzie potrzebna i koniec. Ucieknij ze strefy i działaj dobrze, nie ma sprawy. Chyba już uciekliśmy, jak nas zatrzymało. Pozdro YouTube, witam, pozdro, pozdro. Jest, sekwencja szósta zakończona. Boże, jak nam dobrze idzie. Tyle wam powiem.
William Johnson is dead, and with him, the Templar plot to steal the land of my people. But in ending this threat, I have revealed another. On his body was a letter addressed to John Pitcairn containing orders to root out and destroy Patriot weapons and supplies. Should he succeed in this, the colonists will be unable to maintain their resistance, and the Templars will surely take control. So long as Pitcairn lives, the danger remains. I need to find him. He needs to die. I thought it might bring clarity or instill a sense of accomplishment, but all I feel is regret.
Hold fast to that. Such sacrifices must never come lightly.
I had to do it. Not only for my people, but for all the others Johnson would have harmed.
It's a start. But to truly be free of Templar influence, all of them must be dealt with in turn. Even your father.
I know.
You speak the words, but do you believe them? Seems we've company.
What is it?
A request for aid from Paul Revere. Seems the Redcoats are up to something in Boston. Guess you made an impression on the Sons of Liberty.
They mistake me for one of their own. Please tell Mr. Revere he has my sympathies, but I cannot help at present.
You might wish to reconsider. John Pitcairn is mentioned by name.
Where am I to go?
Mr. Revere's house in Boston. If you'd like, I can...
Jezu, jak się wyrwał od razu, nie dziwię się. Dobra, na pewno spróbuję kupić karawanę. Aha, to jest po prostu jak się tepnąć. Subcio mnie to ciekawi. Dobra. Przed następnym odcinkiem ogarnę sobie, jak kupić karawanę. Skoczę sobie do naszego portu. I zaraz zobaczymy dalsze. Znaczy, co będzie miał dla nas on? No, żeby tak nie nudzić się, zagrajmy partyjkę. W szachy bodajże, warcaby. No Jezu, no to warcaby gram, oczywiście, że gramy. No to stawiamy 50. Na spokojnie. Do warcaby? Dobra. Za niebicie tracisz życie, tak się grało. W warcaby ci gra się ciekawie. Jakbym nie, wtedy on mu blokuje ruch. Oj, zrobiłem zły ruch, bo on teraz mnie zaatakuje. Ale ja go mogę ściągnąć. Przeskoczę to w ten sposób. Dlaczego? Bo jakbym zbił tamten, on by mi zbił tamten i zaczęłaby się wojna, która nie miałaby sensu. Taka jest racja. Teraz jeżeli ja ruszę tutaj, on mi zbije tu, ja ruszę tutaj. Ja chciałem tego by zbić, żeby dojść tutaj. Jak żeby to można było rozegrać? Jakby to tutaj rozegrać? <laughs> Zagrajmy na spokojnie.
To jest gra wymagająca wielu, wielu mądrych i zacnych umiejętności. Mam teraz pomysł. Jeżeli nic nie zrobi strasznego, to to zrobię. Super. Teraz zrobimy coś takiego. Nie, jeżeli ja to zrobię, on może... Nie, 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 on mi teraz zbi... O Jezu, nie, ruszyłem przypadkowo. Przypadkowo ruszyłem to. Przypadkowo to ruszyłem.
Got you now.
Przypadkowo to ruszyłem. Dupa. Nie tak. Przepraszam, skichałem. Dobra, nieważne. Dziękuję wam za oglądanie. Do zobaczenia. Cześć.